Wszystkim, z tej strony doktor. Dzisiaj będziemy grali w Townsmen. Próbujemy rozwinąć nasze miasteczko na tej bezludnej wyspie. Nie licząc nas, ponieważ tak to jest ludna. W ostatnim odcinku zdobyliśmy to, czyli wojowników. To mi się bardzo podoba, ponieważ jesteśmy teraz w stanie się bronić przed piratami. Potrzebujemy teraz zdobyć... Okej, owce mamy, ale potrzebujemy jeszcze zdobyć... Nie to, to. Honey potrzebujemy. A co? Nie było, Max? Czegoś nam chyba brakuje w takim razie. Kogoś. Mamy... No właśnie, mamy... Okej, już wiem. Nie wiem, jak on zginął, ale okej. Dobra. Mamy drewno, co nam dużo umożliwia. Ja się nie obracam. Ja stoję w miejscu. Mamy mięso. Jedzenie mamy fest, ale wody w ogóle. Sorry, typie. O, widzę, że wodę przynosisz. Super. Bo wody właśnie nie ma. Gdzie ta owca idzie? Chłopie, ty nie powinieneś jej pilnować? Ej, dobra. Ten... O matko. Ktoś się topi, ty się topisz. Tak szczerze? Nie mamy wyboru. I moglibyście tego typa... A są, jest dwóch, okej. Rozglądam się, bo taka muza się odpaliła, jakby ktoś atakował. To no muza się odpaliła, jakby ktoś chciał właśnie zaatakować. Trzeba mieć oczy dookoła głowy, ale nie no, nic nie widzę. Nie wiem, to chyba po prostu zwykła muzyka i tyle. Co to jest? Jakiś znaczek. Co tu pisze? Gówno. Tego postawimy o tutaj, żeby było ładnie.
Okej. Chciałbym, żeby było ładnie. Git. Dzwony walą! Dobra, pomóżmy im, bo widać, że się męczą bidule. Z tymi deskami. Chłopie, wody chcesz, tak? Nie ma. Chyba że sobie własnoręcznie nabierzesz. Wy go zabijecie, nie? Serio jest aż tak źle z jedzeniem? No wow, nie ma jednego jedzenia. Jakbyście mogli zacząć zbierać poważne problemy. Nie wiem, na przykład wodę moglibyście zacząć zbierać? Serio. Nie ma wody. Gościu. Zostaw królika. To był królik. Ja dobrze wiem, że chciałeś zaatakować tego biednego króliczka. I co teraz? Siu! Chodź tu! Chodź tu! Chodź tu, śmieciu. Mam cię. I co teraz? Chodź tu, wracaj tu. Fru, fru. Leć. Idziemy w dół. Chłopie. Wełna! Mamy wełnę! Ale zarąbiście, to miod. Potrzebujemy jeszcze miodek. Super, że robisz to drewno, ale woda by się przydała dla ciebie. A nie ma. Każdy chce wody i nie ma wody. Ponieważ robił to! Kurna. Jest woda. Oddaj. Gdzie jest ten typ? Chodź, masz zasłużoną wodę. Będziesz od razu szybciej chodzić i pracować ogółem.
Jeszcze jedno drewno. Piłuj, bo ja to chcę mieć. Ciebie potrzebuję. Chodź tu. Chodź. Mamy to. Teraz trzeba cię przycisnąć. Oddaj to. Tutaj pamiętam dokładnie. Zbierasz to. Zbierasz. Miodek. Szkoda, że własnoręcz. Chciałeś to zjeść! Ty zachłanny człowieku! Jak mogłeś zjeść nasz jedyny miód? Chodź, stworzysz naszego, nie wiem, księdza czy coś. Albo zakonnica. To chyba jest zakonnica. Mamy. Library? Cleric, Reading Book, Unlock Knife Bull. O, okej, to ja to chcę. Ja to chcę. Unlock Knife Building, to ja to chcę. Przed chwilą dało się to postawić. Mogę? No jak ja to robię? No. Herbrary, brewyrery, okej. To do tego jest potrzebne dwie deski. Jedna deska. I jeszcze kamień chyba był potrzebny. Tak. Dobra, chłopie, teraz robisz tak, nie? Robisz to. Dobrze, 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 dobrze. No dawaj szybciej. To szybciej zrobię, chodź. Robisz to. Robimy jedną deskę, gdzie jest ten typ do budowania. Nie wiem gdzie. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie jesteś, typie. Elo, zbuduj to.
Okej. Research. O! Residence poziom trzeci. Marketplace. Church level drugi. Hebrary, brewery. Church level trzeci. Cake oven, armory. O kurna, ale tu rzeczy jest. Ale o dziwo nie ma residence poziom drugi. Jest tylko poziom trzeci. To znaczy, że już mogę? Mogę! Dobra, to budujemy. Raz. Dwa. I trzy. Zostaw tego króliczka biednego. Widzisz, jak on jest wystraszony? Jaki biedny króliczek, zapoznajcie się. No, patrz, jaki biedny. Ciu, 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 ciu. A teraz ty nie będziesz biedny, jak cię wyrzucę. I co? I co? I co? Cici pici. Uuu. Chwila, bo cię słabo rzuciłem. Tak fest słabo nawet. Co, znowu ktoś atakuje, czy co? Dzień dobry. W panu. Ty nie powinieneś researchować. A, bo ja ci nic nie zaznaczyłem. Dobra, to ja bym chciał, żebyś researchował Residence poziom trzeci. Myk. Nie wiem, do czego to będzie potrzebne. Nie wiem, co będzie tam potrzebne, ale... Hej, hen house? Coffee shed. Moglibyście to wszystko ogarnąć, tak szczerze. Serio. O, czytasz. Dobrze, czytaj. O, tamten już buduje. Co do tego jest potrzebne? Okej, same materiał, który mamy. Wody ciągle nie ma. Każdemu chce się pić. Wiecie co, widzowie? Ja mam pomysł. Gdzie mogę to jeszcze postawić? Tu? Ojeju. To mi się nie opyla. Musiałbym tam drugą tawernę postawić w ogóle. No. Dobrze, że ci nie potrzebują jedzenia, nic. Ej, ale moglibyście ci zdobywać wodę. Jeden niech zdobywa jedzenie, drugi wodę, nie? Mógłbyście. Moglibyście. Pff, dajcie mi siły. Wodę, nie jedzenie, wodę. I co? Max jest. Max.
No i co, ogarniecie czy coś? Nie wiem. No halo, ogarnijcie wodę, no. Ogarnijcie wodę! Wodę, króliczek nawet. Ale nim rzuciłem. Wodę. Wodę, bo cię zmiażdżę po prostu. Woda. Ogarnęli. Tak? Tak. Możemy residence poziom trzeci zrobić. Nice. Church level drugi. Herbary. Brewery. Nice. Church level trzeci. Coke oven. Armory. Crossbow workshop. Squarman level trzeci. Archer level trzeci. Swordman barak. Dobra, to ja bym chciał to i to. To najpierw to. Oho! Idą. Skubańce. Nie chcę budować, bo nie chcę ich zasypywać obowiązkami. A szczególnie budowniczych. Chcę, żeby zbudowali najpierw to wszystko, co mam. I co teraz? I co teraz? No co? No co? Znowu tylko dwóch masz. Coś uderzyłem w realnym świecie. A. Okej. To sprawimy tak, że zatoną. Sztorm! Serio nic? Serio? Jak ja, gdybym tak szczerze miał interakcję z tym statkiem, to ja bym zrobił tak. I już nie miał tego statka, nie? Dobra, pytanie, gdzie ty parkujesz, nie? Tutaj pewnie, znowu. A jakże? Zanim tam przepłyniesz, to trochę też minie. Więc luz. Ej, no ale moglibyście ogarnąć te pić. Jest pić! Dla jednego człowieka, proszę, weź te pić. Dla jednego człowieka biednego. Okej, tam ci już są na miejscu. A tutaj nadal nie ma mleka. Więc moglibyście to ogarnąć. Serio, co ty budujesz teraz? A, pewnie te wszystkie rezydencje budujesz. O matk. To dobrze. Pomogę ci z tą deską. Jeszcze jedna deska i będzie git. Jakbyś mógł ogarnąć tą jedną deskę, nie? Serio, jedna deska. Zanim on dojdzie, to... Okej, ogarnęli to. To jeszcze to bym chciał, żeby ogarnęli. No. Okej.
Parkują tamci, ale ja się o to nie martwię, ponieważ mam tych dwóch typów. Teraz robimy tak. Pyk! A tak! No już jeden! To jest żart. To jest żart. To jest nieśmieszny żart. To jest po prostu jakiś kurna nieśmieszny żart. Jedno drewno. Jedno jedyne. Gdzie są ci? Idą. Oh man. Kurna. Jedno drewno. Chłopie, jedno drewno musisz ogarnąć szybko. Jedno drewno. Ogarnij to, że szybciej. Raz, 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 raz. Gdzie oni są? Już tutaj są, no. Owce będą mi zabijać. Szybko. Kurna, dawaj to drewno. Szybko. Ty idziesz tutaj i go odnawiasz. Nie! A dobra, od siana zaczęli. To luz. To luz. Chodź ty od razu. Załatwiasz ich. Sru! Sru! Masz jeden cios przewagi, pamiętaj! Wow. Kiedyś ich pokonamy. Tylko że potrzebujemy kolejne drewno, którego nie ma. Więc jakbyś mógł je szybko, chłopie, ogarnąć, nie? Tak szybko, szybciorem. Mógłbyś szybciej? Serio. To zależy... To... Jakbyś mógł i to ogarnąć. Czego ci brakuje? Nic ci nie brakuje. Zrób to szybko. Super. Chciałbym teraz zaatakować z pełnym impetem. Nie to. Potrzebujemy kolejne drewno. Tak na szybko. Nic jedno drewno nie ma. Więc co robisz? Szybciej, chłopie, no! Zabrali nam już dwa siana całe. Serio. Ja nie chcę, żebyśmy ciągle przegrywali. Dlatego potrzebuję ogarnąć archerów, czyli łuczników.
Gdzie on jest? Chodź szybko. Szybciej. Dawaj. Idziesz tu. Tu idziecie. Dawać. Idziecie. Raz, raz, raz. Musicie ich dogonić. Pomogę wam. Sru. Jest jeden zdechł i jeszcze jeden zdechł. Dobra, git. Gituwa. Odpływają. A ty od teraz, kurna, jesteś tym. I mamy nadal dwóch budowniczych. Dwóch budowniczych. Czy to nam wystarczy? Tak. Dwóch budowniczych jest wystarczające. A tutaj znowu nie mają co robić. Tak szczerze, to ja teraz będę dawać im losowe księgi, byle żeby coś robili. Czkawka. Okej. Ciągle to budują. Residence level trzeci nam na razie nie jest potrzebny. Za to jest nam potrzebne to. Nie to. Nie to. To. Co robią ci? A, bo wody nie ma. Chwila. Chwila, bo ciągle wody nie ma, kurna. Kurna, bo ciągle wody nie ma, no. Wiecie co, widzowie, ja może jednak to zbuduję. Serio, to zbuduję. Co jest do tego było potrzebne? Jedno drewno. O, od razu milion drewna się pojawiło. Kurna. Mogę? Dziękuję. No, niech to sobie wybudują później. A nawet teraz. Chodź. Potem będę mógł cię rzucić tam. Chcę tylko, żebyś to wybudował, nie? Będzie nawet pierwszy niż tamten. Dawaj no, raz, raz, raz. No prawie pierwszy. Co ty chcesz zrobić? Chłopie, myślisz, co masz zrobić? Budujesz to. Deski. Go. Albo nie wiem, cokolwiek buduj. Do wszystkiego są potrzebne deski. Typie, chcesz wodę, tak? Nie ma wody. Nie ma wody, typie. Czego nie rozumiesz? Siege Workshop. Żeby miał ciągle robotę, tak serio. Niech ma ciągle robotę.
No i dwie wody naraz od razu i super! Wreszcie zaczęli to ogarniać. Problem jest taki, że tutaj zaczyna kończyć wody się. Zaczyna się kończyć woda i nie wiem, czy to tak zawsze będzie, na zawsze to tak będzie, czy nie. Nie wiem. To jest problem. Taki poważny. Taki serio, serio poważny, bo nie wiem. Mamy tyle drewna na całej wyspie, jeszcze tutaj mamy milion drewna, tutaj mamy milion drewna. Abyśmy potrzebowali zbudować w ogóle most, to nie. Husky, kurna. Oczywiście się musiałeś zbugować. To jest najlepszy sposób, widzowie, żeby się odbugować. Zobaczycie. Jak tylko się pojawi, zobaczycie, że będzie odbugowany. Nic nie mówiłem. A, bo nie... Już? Odbugujesz się? No nie. Nie wiem czemu, ale Husky się buguje. Nie wiem, on chyba lubi się bugować. Ui. Zaraz zabrali mi Huskiego? Nie, tutaj jest. Dobra, niech się buguje. Ja nie mamy do niego siły już. Możemy mieć jedną zakonnicę i dobrze, bo więcej nie chcę mieć więcej. No jedno mleko, no. A żeby mieć mleko, potrzebujemy to. Więc jakbyście mogli ogarnąć te deski, ten teges, mogliście by? Serio. Ej, no ale moglibyście ogarnąć deski, nie? Serio, byście mogli. Moglibyście. Ale widzę, że wodę ogarniacie. Dobrze, mamy w końcu nielimitowaną ilość wody. Wreszcie. Wystarczyło postawić drugi młynek, czy nie wiem, studnię. Nie, to studnia, a nie młynek, to ja mówię. No. Hunters mamy. Iron mamy. Fisherman nie mamy. Fishermana nie mamy. Ale też nie mamy ludności na Fishermana. <clears throat> Więc chyba nie. Farmers nam jeden wystarczy w zupełności. Blacksmith, Millers, Iron Miners. Iron Miners. Nie wiem, dlaczego jest Iron, więc... Strzelam, że do jakichś budynków jest iron oraz jakieś rzeczy, ale nie wiem do jakich, więc po co? Nie wiem. Możemy mieć jeszcze zupę z ryby, ale nie wiem, czy chcę. Nie, nie wiem, czy chcę. Chyba nie.
No. Okej, jedzą sobie ryby. A moglibyście się zająć w końcu deskami, typy? Serio. Jeden niech ścina drewno, a drugi niech robi deski. Prosta filozofia. Nie widzę problemu. Serio. Oczywiście zawsze mi się ręce muszą zbugować. Chłopie, weź rób to. Chłopie, kurna. Nawet masz deskę. Masz, ja cię przycisnę, bo to jest hit, kurna, że ty nie możesz sobie tego zrobić. Więc was troszkę muszę przycisnąć. Robisz to. Chcę mieć 3 deski, czyli jeszcze ta i kolejna. Na te krowy, bo ja chcę mieć archerów już. Więc jakbyś mógł łaskawie to zrobić. Serio. Robisz to. Czy chcesz, czy nie. Fajnie, że jednego tego nie mogę wziąć. Nie. Zostaw to. Tak myślałem. Nie. Nie wiem, co tu robi ta kicia mizia, ale dobra. No i straciłem jedną deskę, ponieważ nie mogę wziąć. Teraz nic nie mogę wziąć. Te zwierzęta mi bugują ręce, kurna. Mogę? Kurna. Jest. Gdzie ja idę? Przecież ja tutaj chciałem. Tu. 1, 2. Jeszcze jedna deska, ponieważ tamta mi się podziała, nie wiem gdzie. A ja idę po Huskiego, bo on mi zbugował rękę. Gdzie jest Husky? Kurna. To orzeł mi zbugował rękę? Nie wiem, te zwierzęta bugują ręce. Tak, orzeł mi zbudował ręce. Już nigdy nie wezmę tych walonych zwierząt. Jak to nie ma jednej deski? A no nie ma. Robisz to. Teraz farmer ma robotę, bo ja chcę mieć te. Nawet mu pomogę, kurna. 6! Łożesz, kurna.
Ogarniasz. No i zabraknie ci dwa siana. Co poradzisz, ale masz jedną krowę chociaż. Chociaż jedną. Mamy jedną krowę! Wystarczy nam na to. Na jednego tego. Wtedy będzie zarąbiście. Wyrąbiście będzie wtedy. No przykro mi, chłopie, ale nie masz siana, więc... Ale myślę, że to będzie koniec dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że się bawiliście się dobrze. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę dla zasięgów oraz zostawcie subskrypcję, żeby mnie motywować oraz wiedzieć, co się dzieje na moim kanale. Był z wami doktor Elo.